Siemanko, z tej strony Polski Cwaniak, witam was już w kolejnym odcineczku z serii Minecraft. Znaczy zagrajmy w Minecraft, czy jak tam chcecie. E, to już jest chyba, nie wiem, czwarty odcinek, nie wiem, który, bodajże czwarty, jeżeli się nie mylę. A jeżeli się mylę, to nieważne. No i dzisiaj sobie będziemy właśnie grać. Dzisiaj wam już pokażę praktycznie wykończony nasz magazyn. On jeszcze nie jest właśnie prawie, bo on jeszcze nie jest skończony. Znaczy wykończony tego jakby już jest. Jak widzicie, nawet fajnie według mnie się prezentuje, tylko muszę sufit yy, wykończyć właśnie. I tutaj dwie skrzynki dodać yy, i tutaj, bo w rogach tak będzie. No i tak to wygląda. Tu już sobie posegregowałem, segreguję dalej. Potem jeszcze tabliczki tylko, tylko dojdą, no i będzie gites. Dzisiaj właśnie chciałem wam to przedstawić, ale to nie tylko tyle w tym odcinku, ponieważ dzisiaj pójdziemy sobie na wyprawę, żeby zdobyć troszeczkę surowców albo znaleźć jakąś jaskinię, ponieważ w tej kopalni już wam pokazuję. No, wytępiłem praktycznie wszystko, co było możliwe tutaj. Tutaj jeszcze nigdy ze mną nie byliście, ale ja sam byłem. I tam wytępiłem wszystko, co praktycznie mogłem. A dużo tam rzeczy nazbierałem. No niestety nie było diamentów, dlatego jak widzicie kilof mam już na wyczerpaniu. Dlatego tutaj mam troszeczkę kilofów, dlatego weźmy sobie dwa do kopania, takie wiecie, żeby coś wydrążyć. No i jeden sobie jeszcze zrobimy tutaj, jeden na wyczerpaniu, czyli drugi będzie do kopania surowców na przykład, no bo wiecie, żeby wykopać diament, diamenty yy, lub żelazo, to trzeba mieć kilof żelazny, znaczy żelazo można tym zwykłym, sorry, no wiecie, albo redstone, pomyliło mi się już dawno, to, ale to przez to dlatego, że dawno nie grałem w Minecrafta. Czekajcie, gdzie ja widzicie, nie ma tabliczek na razie, to nie ogarnę gdzie co jest, ale dobra. No, weźmy sobie tutaj dwa patyki i już robimy. Oczywiście w przyszłości dalekiej, no nie dalekiej, ale nie wiem kiedy, no zrobi się, no już po prostu będę, będę yy, robił na przykład pracownię taką, wiecie, żeby piecyki były i t p. Będę już tam zaczynał do góry coś tam drążyć, jakieś pomieszczenia tutaj będę musiał wykończyć, jakiś salon zrobić, ale to się zobaczy. Dzisiaj po prostu sobie idziemy. Yy, Przed wyprawą jakąś, nie będzie taka wielka wyprawa, po prostu pochodzimy, poznajdujemy troszeczkę jaskiń albo jakiś wielki dungeon. Weźmy sobie, zbierzmy arbuzy. Zawsze coś. Ile tutaj? O, osiemnaście. Ale może, o właśnie. Zboże zbieramy. Trochę już tego urosło. Tutaj dawno nie zbierałem tego zboża. Jak widzicie, po, powyrastało po prostu.
Dlatego postaram się wszystko, co wyrosło, zebrać, ponieważ mm, ja zbytnio tak, no nie gram poza odcinkami w Minecrafta, jeżeli jak już to sorki, sorki owieczko, to żeby wykończyć właśnie albo coś pobudować, to wtedy gram. A teraz, y, jak będziemy nagrywać sobie, y, to będą sobie te roślinki rosnąć, bo wiecie, no jak się włączy Minecrafta, to wtedy nie rośnie, szkoda, mogłoby być tak, żeby rosło, ale niestety trzeba mieć odpalonego Minecrafta. Ale plusem jest to, że na przykład jak gracie na jakimś serwerze, włączycie, to wiecie, serwer chodzi non-stop i wtedy wam rośnie, a dobra, nieważne. Zbierzmy jeszcze do tego arbuzka, bo mamy dwadzieścia pięć arbuzków i zboże. Ze zboża zrobimy trochę chlebka i też trochę zostawimy, żeby o właśnie, rozmnożyć zwierząt. Rozmnóżmy sobie. Tu, ty, ty, ty. Sceny plus osiemnaście, proszę nie patrzeć. He. No, już mamy cztery owce. Ogolicie, a cóż tam, ogolimy te, właśnie. Zanim se pójdziemy, to ogolimy sobie. Będzie wełna, one odrosną sobie, dobra. No tutaj trochę mi podeptały, dlatego będę musiał we-, zrobić jakąś zagrodę jeszcze dla zwierząt. Lub przedzielić, zobaczę. Zanieśmy po prostu sobie, czekajcie, gdzie mam wełnę? Tutaj chyba gdzie te wszystkie, tak, warunki, wełnę zanieśmy sobie. E, nasiona też tutaj mam, to dajemy nasiona. Z chlebków trochę zrobimy chlebków. Nie wiem ile mam w magazynie, chyba trzy. Dlatego sobie tutaj trochę zrobimy. A tyle w zupełności myślę, że wystarczy. Yy, tak, tutaj mam chleby, chlebki. Okej. To cóż, my teraz idziemy na wyprawę, moi drodzy. Dobra. Zjedzmy sobie. No, ja wszystkie chleb, chlebki tam dałem. Czekajcie. A cóż tam. Dobra. Nie wiem czemu schowałem je tam. Pomyliło mi się po prostu. Czekajcie, ja tutaj teraz bym to zmarnował. Arbuzka i idziemy po prostu sobie na jakąś wyprawę. Nie wiem jak coś, ale nie wiem. Zabrać łóżko ze sobą. No przydałoby się, a wiecie co? Zabiorę łóżko ze sobą. W razie czego jakby noc naszła, to wiecie, zamurujemy się i prześpimy się. Tak na wszelki wypadek. Okej, ciśniemy. Aha, właśnie, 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 właśnie. Zapomniałem, muszę kordy, <laughs> troszeczkę chaotyczny ten odcinek, ale nieważne. Kordy muszę zapisać na kartce, dlatego czekajcie, włączamy F trzy. I już ja tutaj piszę, tylko jakiś coś do pisania by się znalazło. Dla Damiana. No niestety.
Nie mam nic tutaj pod ręką. A nie, czekajcie, mam czy nie mam? Mam czy nie mam? No nie mam nic, ale... Hmm. Jakby to zapamiętać? Nie mam nic, ale fail. No dobra, no nieważne. Dobra, wiecie co? Nie zapiszemy jednak. No niestety, no. Muszę się następnym razem przygotować. Sorki za taki troszeczkę nieogar, ale myślę, że mi wybaczycie. Zrozumiecie. No nie mam po prostu przy sobie długopisu. A plecak e, ze szkoły z gimbusiarni schowałem do szafy, a te nieraz nie chce mi się iść teraz do szafy. Ho, ho, szafę z Narni. Dlatego będę, nie będziemy się tak też daleko oddalać, tylko po prostu naszym celem jest znalezienie jakiejś jaskini i spenetrowanie jej. Dlatego sobie pójdziemy zwyczajnie, tak jakby na pamięć będę miał pamięciowo orientację w terenie, okej. No cóż, ciśniemy. To są bugi, bugi tam były z, właśnie z tym ścieniem, światłem, nieważne. Tutaj już widzę jakąś pierwszą jaskinię. I cóż, może spenetrujemy. <laughs> Jaskinia jak każda inna, ale zobaczmy, co wkryje w sobie w środku. Troszeczkę węgla też pozbieramy, może to jest nudne, ale wiecie, to jest właśnie główny plan na ten odcineczek. Myślę, że i tak spoko będzie. No i słyszę jakieś y, zombie. Witam, witam, witam. I o zdrowie pytam. O. Tutaj są, no chodźcie, cwań, cwaniaczki. Bierzmy sobie... O! Wow, patrzcie, biją się nawzajem, może jakaś, nie wiem. Płyta wyskakuje chyba wtedy, jak szkieletor zabije creepera. O, no niech go zabije, no. Patrzcie, jaka, jaka walka zacięta, kto wygra? Zombiak czy szkielet? Szkielet czy zombiak? Mm, zaraz im pomogę. Czekajcie. O! Szkielet wygrał. Jak przykro. No cóż. Ale już ze mną nie wygrał. Będziemy właśnie sobie tutaj chodzić po tych jaskiniach i patrzeć, ale tutaj już widać, wychodzi na zewnątrz ta jaskinia. Dlatego my tutaj, wiecie co? Nie mam co, ale z... tutaj troszeczkę nakopiemy kobla, ponieważ wszystko teraz posegregowałem. Żeby tutaj po prostu mobki nie wchodziły z zewnątrz. Jak my sobie tutaj będziemy jumpać, oczywiście pewnie dużo mobków spotkamy, ale cóż. Takie życie, musimy zatkać to. To w, jak, ja w jakiś sposób, w jakąś część zatamuję tutaj te mob mobki. Ok. Trzeba to oświecić, no i ciśniemy. Ciśniemy, ponieważ tam to nie jest koniec jaskini, ponieważ tutaj gdzieś była druga część. Aha, myślałem, że jest druga część, ale właśnie tutaj ta druga część wychodziła ze sponu, dlatego, no niestety, no słaba jaskinia, jak widzicie, praktycznie nic tutaj nie ma. Oprócz węgla, no i dlatego my ciśniemy w inne miejsce. Poszukać innej jaskini, ale jak widzicie, chyba słońce zachodzi, dlatego zaraz musimy się po prostu gdzieś zamurować, kopać i prześ-, prześpimy się. Tak.
Zaraz, ja przyszłem stamtąd, do tego idę cały czas prosto, a potem będę szedł cały czas w tył. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. O, dobra, dobra. Wiecie co? Ja teraz robię cięcie, prześpię się, jak już wszystko ogarnę, to jak będzie dzień, to się widzimy ponownie, dlatego cięcie! Okej, ja już jestem, wszystko ogarnąłem, już jest pewnie dzień, tak, jest dzień. Sprawdziłem przy okazji, czy wszystko dobrze się nagrywa, wiecie, no bo nieraz tak, nie wiem jak wy, czy w ogóle nagrywacie, ale pewnie część z moich widzów nagrywa sa sam, samemu, znaczy sami nagrywacie, co ja pieprzę. No i pewnie wiecie, że nieraz, nie wiem, no jest tak, że nagrywacie sobie, a zaraz jakiś fail, mikrofon nie działa, albo coś takiego, albo coś tam się sprzęgla, albo coś i coś takiego, jakieś no po prostu faile wychodzą, to jest wkurzające. No ale mi nic na razie takiego nie wyszło. O, patrzcie, to jest zajebiście. Mega, mega zajebiście, ponieważ jest tu ten las. Yy, duży, taki gruby, z tymi grubymi drzewami, drewnami. Nieważne, nie wiem jak odmieniać. Mm, to odmienić, no ale jest, no jest. Fajnie, no po prostu. Będziemy sobie ścinać, ja będę ścinał. O, czekajcie. Zobaczyłem gdzieś tutaj właśnie Uuu, dziuple, dziuple, bez skojarzeń, proszę, bez skojarzeń. Okej. No i co? No i tutaj wychodzi, żeby, no proszę, no, żeby chociaż było coś w tej części. No chyba się wszystko okaże na to, że to jest taka dziupla jak, no, jak tamta. Dokładnie. Nic tutaj nie ma ciekawego. No, no żal, no. Chodzimy, a... Znaczy jest tak, że jak ja sobie na tam solo biegam, wiecie, i nagrywając, to jest pełno tych jaskini, dungeonów, systemów jaskiń, a jak po prostu chcę coś nagrać, to wiecie, nic nie ma, ale zaraz spokojnie znajdziemy sobie. Zaraz coś znajdziemy. Jeżeli słyszycie w tle mojego psa, to serdecznie przepraszam, no ale nikogo teraz nie ma w domu, a ja muszę się nim opiekować. A raczej nią, dobra, nieważne. Żebym potem trafił, bo jak nie trafię, to będzie przez was, no. A nie mam nawet kordów zapisanych. Nieważne. No, biom skalny. Wiecie, ze skał góry, <laughs> haha. Bo zawsze jest też troszeczkę ze skał i no po prostu skalne, co ja wam się będę tutaj tłumaczył. No i proszę, żeby to jakieś była, były jaskinie. A może właśnie, często też jest tak, że pod wodą, wiecie? Pod wodą jest dużo jaskiń. No ale tutaj nie ma chyba. O, jajeczko. Nie wiem, czy sami, czy za planu odcinka nie zmienimy i nie porobimy czegoś ciekawszego. Na przykład poczekamy na noc i pobijemy się z potworami, bo nie widzę tutaj jakichś jaskiń. Hm. Nie no, wiecie co? Zawracamy.
Zawracamy. Poszukamy w inną stronę koło domu. Tia. Troszeczkę nudny odcinek, praktycznie też jak zawsze. No bo ja nie robię jakichś wspaniałych rzeczy w Minecrafcie, ale no, no niestety, no tak wyszło. No. Surowce są potrzebne, hajs się nie zgadza, no i niestety. Ale myślę, że puszczę jakąś muzyczkę w tle, żeby było przyjemniej, nie wiem. Ostatnio jakąś puściłem, ale to wiecie, bez praw auto, no, no bez żadnych praw do niej, no i, no i, no i, no grozili mi tam. No i, no i, no, i, no niestety po prostu, no. Dobra, wracamy. Mam nadzieję, że się nie zgubiłem. No i tam pójdziemy w drugą stronę. Mogłem to zrobić od razu, bo tu już kiedyś sobie spacerowałem. Ale no nie pamiętałem, że tu nie ma jaskiń, chociaż nie tak daleko. Zaraz sobie wrócimy i zobaczymy. Troszeczkę czas marnujemy, ale cóż. Chociaż sobie pozwiedzamy, prawda, świat, który jest dookoła nas. Nawet fajne to są te góry. Można dużo rzeczy tutaj ciekawych robić. No, jeżeli nic w tym odcinku, żadnej dziupli nie znajdziemy bez skojarzeń, no to nazwę po prostu ten odcinek, no zwiedzanie po prostu, bo nieraz też jest tak fajnie sobie pozwiedzać, prawda? Idziecie sobie i podziwiacie te piękno Minecrafta. No wasz świat po prostu, wasz save. Też jest, nieraz tak lubię sobie też właśnie, albo wczytać sobie mapkę i pochodzić sobie, popatrzeć, jakie to jest piękno Minecraftowe. <laughs> Mianowicie, a nie, to, to poruszę w, B, w odcinku z B F H. B F H jakoś tak, no, bardziej pasuje, żeby coś opowiadać, ale nie w Minecrafcie. Arbuzki rosły, zbierzmy sobie. Bam. Bam, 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 bam. Właśnie, zapytam, możecie się podzielić e, ze mną w komentarzach i piszcie, czy jest u was zima, ponieważ u mnie, znaczy ja to nagrywam dwudziestego dziewiątego listopada w piątek, a wy to pewnie oglądacie trzydziestego listopada w sobotę. Dlatego piszcie, czy u was jest zima, śnieg, bo u mnie aktualnie no jest. Było parę dni temu dużo śniegu, ale teraz już zaczyna to topnieć. Lecz myślę, że i tak już niedługo przyjdzie zima. Tak. No i piszcie, co wy tam macie. Czy mieliście już w tym roku śnieg, czy w ogóle? No bo u mnie było. Był. No, było. Dobra, nieważne. Pójdziemy teraz w tą stronę. Yy, może tutaj jakieś jaskinie nas zaskoczą swoją obecnością i znajdziemy coś. To też dużo lasów mam, fajnie, podoba mi się to. Duży, duży zasób drewna jest. Będzie. No jest po prostu. Coś mnie tam kurciło, żeby tam pójść. O, widzicie? Dziupla. Bez skojarzeń oczywiście, już mówię to ostatni raz. Ale cóż, jestem już taki po, po, popaprany. Nie chcę tutaj przeklinać, ale pozytywnie. Pozytywnie. Aha, słuchajcie, o. Dzisiaj, kurde. Znaczy, no, dzisiaj ja nagrywam to w piątek, wy oglądacie to w sobotę pewnie. Ale dzisiaj sobie, wiecie, poszłem do szkoły, znaczy tak, ja byłem... Mm, nie było mnie w szkole dwudziestego siódmego listopada i dwudziestego ósmego, czyli w środę i czwartek, ponieważ no, gorączkę miałem, tak?
No i dzisiaj, w piątek, poszłem już do szkoły, ale no nawet mama mi mówiła, że, że sama mi zaproponowała, co się rzadko zdarza, żebym no nie szedł jeszcze, żebym, wiecie, doszedł do siebie. Ja już się lepiej czułem, no i mówię, kurde, no bo jest taka sprawa, że jest sprawdzian z biologii. Yy, a oczywiście jakbym go nie napisał, to potem bym pisał go sam. Znaczy, no w klasie jakby, no wiecie, nauczycielka prowadziła lekcję, to nie dość, że nie mógłbym się skupić, bo ona by prowadziła lekcję, ja bym musiał wtedy pisać, no to jeszcze jest taka sprawa, że ja zawsze z kumplami, raczej z kumplem, no tam połowa klasy już tak robi, szukamy na necie sprawdzianów, odpo- sprawdzianów albo najczęściej odpo- odpowiedzi do sprawdzianów i tam jest, ponieważ na Chomikuj zawsze można coś znaleźć, chociaż już dużo jest usuniętych z Chomikuj, niestety no usuwają administratorzy pewnie, ale mianowicie drukujemy sobie zawsze to, no i dlatego ja chciałem dzisiaj iść, ponieważ mieliśmy z kumplem odpowiedzi yy, i mówimy, że znaczy mieliśmy odpowiedzi do dwóch sprawdzianów, bo nigdy nie wiadomo jaki da, ale zawsze się trafiają takie, że dają. A dzisiaj nas zaskoczyła, ponieważ dała sprawdzian jakby z jakiegoś tam konkursu o genetyce. No i dupa, no wpadłem, ponieważ miałem złe odpowiedzi i się nie uczyłem, a chciałem sam iść, no po prostu, żeby napisać sprawdzian. I naprawdę tak, tak kurde, yy, był ból dupy mojej, że nie poszłem sobie dzisiaj do szkoły. Yy, <clears throat> znaczy, że poszłem do szkoły, a tak to bym nie poszedł, siedziałbym. Nawet bym mógł coś dla was więcej nagrać, albo wcześniej sobie ogarnąć rano coś, pograć sobie, wiecie, no. Poglądać T V. <clears throat> No a tak to poszłem, no, no i dupa, no. Jest po prostu wielka, wielka dupa, że poszłem, ponieważ no pewnie będzie jedynka. Jeżeli będzie dwójka, to będę zaskoczony pozytywnie. Ale no tak, taka sytuacja wynikła. Jak widzicie tutaj popowiadałem wam. Yy, cięcie. Już jestem, sorry, że musiałem znowu zrobić cięcie, ale teraz dzwoniła siora do drzwi. Yy, no niestety chatę mam zamkniętą, bo jestem sam. A ja siedzę u góry, wiecie, i musiałem zejść na dół, żeby jej drzwi otworzyć. No ja już otworzyłem. Jak widzicie, trochę wam, znaczy opowiedziałem wam tą historię moją nieszczęsną. Troszeczkę tutaj żelaza zdobyłem. No i tutaj no taka wyprawa nasza. Kiedyś zrobię większą. Ale widzicie, to chyba dzisiaj diamentów nie znajdziemy. Ale dobrze, że znaleźliśmy jakieś żelazo, ponieważ powiększą się moje zasoby żelaza. Może bym tam zeszedł w dół, nie wiem. A zejdziemy, a co tam? A co tam? A co tam? Zejdziemy w dół.
Nie mamy drewna, wiecie co? I tu jest problem właśnie. Podstawa. Zabierać drewno do kopalni. Do jaskiń, ponieważ, no wiecie, no. Pochodnie. To jest sprawa o pochodnie. Mi się teraz kończą pochodnie. A nie mam żadnych, pa nawet patyków, no drewno po prostu, tak. Dlatego tutaj coś się świeci bez lawa. Pokopiemy sobie trochę i, i damy sobie spokój po prostu. I tak, nawet miło taka wyprawa, pozwiedzieliśmy troszeczkę. Ja wam poopowiadałem tam jedną historię, może zaraz coś mi się przypomni, to opowiem wam drugą. Jeżeli byście chcieli jakieś tam historie życia wzięte, no wiecie, że tam co się dzieje w szkole, czy jakieś tam wiecie, to bym zawsze mógł, yy, nie to, że tylko w Minecrafcie, bym, no, żeby odcinki były ciekawsze, bo zazwyczaj pieprzę o dupie Marynie, a tak to bym mógł coś sensownego mówić. Yy, no, to mogę wam popowiadać troszeczkę, bo jest troszeczkę tam, wiecie, co opowiadać. Jeżeli wam takie coś by się spodobało, no to piszcie w komentarzach oczywiście. My sobie tutaj jeszcze trochę pokopiemy. Na pewno dzisiaj diamentów nie znajdziemy. To nawet nie ten poziom jest, żeby diamenty występowały. Ale patrzcie ile no żelaza mamy. trzydzieści osiem już mamy, jeszcze w magazynie mam, no to naprawdę jestem zadowolony z tego. O, jeszcze tutaj jest. No, chciałem, wiecie, przyzwyczajenie, chciałem zaświecić pochodnie. Lecz jak, jak, jak nie posiadam jej. Bo nie mam drewna, no. Żeby zaraz nam nic tutaj na głowę nie spadło, bo wiecie, chodzicie sobie po kopa- wow, po kopalni właśnie spokojnie na na na, a to naprawdę się troszeczkę zlękłem, jak ten ząbek wyskoczył. I wiecie co? Zawijamy dupę w kroki i, i spieprzamy po prostu. Bo nie dość, że ja już się zgubiłem praktycznie. Nie wiem gdzie iść. A moja orientacja w terenie, jeżeli chodzi o Minecraft, jest słaba. Jeżeli chodzi o życie realne, to lepiej się orientuję gdzie co jest, a w Minecrafcie to nie za bardzo. Wow, jeszcze tam mnie korci, żeby wiecie co? Żeby tam iść. Tutaj. A tam widzę ząb jak jest. Ale my sobie, wiecie co? My sobie jeszcze tutaj kiedyś wrócimy, albo sam sobie wrócę. O, my już powoli będziemy sobie zawracać, jeszcze tutaj pokopiemy trochę. Myślałem, że będzie jakaś większa taka wyprawa, wiecie, znajdziemy diamenty, już się powtarzam, ale cóż. Lepiej tak, lepiej to niż nic, prawda? Arbuski pierdolimy sobie. No i zawracamy dupę w kroki i wracamy, no już praktycznie na chatę. No jeszcze zobaczymy, może coś nas spotka miłego albo przykrego po drodze. Wolałbym to pierwsze. Tutaj kobel był, pewnie się podsadzałem albo zesadzałem. A, parkour, jest moc. Okej. Gdzie jest ta powierzchnia? Chyba tutaj. Tak, idę w górę i w górę. Jestem zwycięzcą. Czekajcie. Pach, pach. Pach, tak. Jesteśmy. Jest noc. No właśnie. W którą drogę tutaj iść?
Przyszliśmy stamtąd chyba. Tak, tak. No i idziemy teraz na chatę. Mamy niedaleko. A przy okazji możemy siebie... Możemy pobić się z mobkami, które staną na, na drodze. Oby nie był to Enderman, bo nie lubię Endermanów, ale inne jakieś e, dziadostwa lubię i mogę się z nimi pobić. O, Creeper. O, Enderman. Mówiłem. O wilku mowa. Nie mogę mu patrzeć w oczy, ponieważ wtedy się teleportuje. Dlatego nie... Wow. No i wybuch. Wiecie co? A, dobrze idziemy, bo się bałem, że źle idę. Wow, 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 to jakiś gang łuczników jest. Masakra. God damn it. Patrzcie, tam jeszcze krzyż był zrobiony. Lol, naturalny krzyż. Już się spotkałem z tym, ale patrzcie. Taka sprawa. Pogrążony wśród szkieletów. Wow. Wow, patrzcie, tam w złotym tym, tym. Wdzianku. Do tego idziemy szybko tutaj, do góry. Wow, mówiłem, że się pobijemy, ale to już naprawdę jest. Oni robią ustawkę na jednego na mnie. To jest ustawko solo, <laughs> że tak powiem. Ustawko solo, co ja też mam. Co ja mam w głowie, no? Ale no nic, no. Jestem jaki jestem i tego nie zmienię, haha. Okej, o mało co nie zginąłem. Bo widzieliście, że tam ciekawie się zaczęło robić. Chleb wpieprzymy. Czy też ryjmy wpierdolimy. Ach, opierdolimy chleb, he. Ja zawsze sobie w domu opierdolam mandarynki albo pomarańcze, everybody. Everybody pomarańcze. Krowy stoją, moje tańcze, tak. Okej. Wracamy już z tej niebezpiecznej wyprawy. God damn it. Creeper, on one. Two, Creeper. Mój angielski jest zajebisty. Wow. One, two, three. I boom. Headshot. Wow, a ty to co? Ty kuje. Aaaa. Huh. O, łopatę. Oddawaj moją łopatę, chociaż mam łopatę. O, pobijemy się jeszcze trochę na zakończenie odcinku. Odcinka. Odcinka chyba. No. I expa sobie podbijamy. Patrzcie, jak mi to rozdupcił, no rozpierdolił mnie w pizdu, opierdolił trawę. Załatajmy to jeszcze. Mm, tam też muszę, będę, będę musiał łatać. No niestety, no tak to jest z tymi gadami. Ajajajajajajajajaj. No. God damn it. Tak ma być. Coś mi się ostatnio ta myszka, znaczy dzisiaj się w Minecrafcie baguje, że nieraz jak nacisnę raz, to dwa klocki stawia i to jest głupie. Tak. Czekajcie, pach, pach, pach. Pach, pach, pach. Nie wiem, ile ten odcinek już trwa, ale na pewno to chyba będzie najdłuższy odcinek z moich minecraftowych odcinków na tym kanale i z tej serii minecraftowych, tak. Co ja też pieprzę, dobra. Zbierzemy arbuzki, no i co? Będziemy się powoli żegnać, tak. Rozstanie ze mną, haha. Jak z pierwszą dziewczyną przykro, dobra. Co ja też tutaj pierdolę, masakra. Dobra. Ja byłem Polski Cwaniak, wy byliście wy. Ja mam zerty beret, ale to nieważne. Pierdoliłem farmazony. Ja się teraz z wami żegnam. Cześć, na razie, sojusz, P C O.